Pani proponuje to na prezydenta?
Tego pana nowego.
Nowego, Nawrocki. Jak pani ocenia jego wystąpienie pierwsze, bo to dopiero dwóch dni jest.
No.
Jak pani go ocenia? Jakie ma zalety?
No dobrze, taki spokojny jest.
Spokojny.
No.
Młody, dobrze młody.
No to obchodzi, aby...
Nie, mówiła pani o Nawrockim. Wykształcony jest według pani?
No dobrze.
Dobrze, tym szefem I P N-u jest i tak dalej.
Nie wiem, proszę pana.
Nie wie pani. A Trzaskowski jakby sobie poradził? A na przykład, y, bo miał być albo Czarnek, albo Tarczyński z PiSu.
A my głodni.
Według pana ten lepszy byłby, czy oni byłby lepsi?
Kaczyński by był lepszy.
No bo tam u Trumpa był i tak dalej.
Wie pan, to
Dobra, o wybory prezydenckie dzisiaj pytam. Nawrocki, Trzaskowski, kogo pani proponuje tutaj? Ma pani jakiegoś kandydata na tego prezydenta już wybranego, czy?
Nie, nie mam jeszcze.
Nie ma. Eee, no Nawrocki, jak się pani podoba? Może być, czy nie za bardzo z PiSu?
A, spisu jest?
Jak pani... Te, od dwóch dni y, jest kandydatem Kaczyńskiego wystawiłem, nie wiem, czy pani widziała?
A to nie. Nie, nie chcę spisu.
Pani z PiSu nie. Czyli nawet kto by nie był, czy Czarnek, czy, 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 czy wszystko, wszystko pani od razu odrzuca.
Wszystko na zielone. Tak.
A Trzaskowski z, z koalicji mógłby być?
No ja wiem, a kogo pan by proponował, bo ja nie, nie znam bardzo.
No, no jest Hołownia, Hołownia jest, Trzaskowski, Mentzen z Konfederacji, no i ten Nawrocki na razie. Jeszcze będzie pewnie.